Zabieramy Was do prawdziwej fabryki rozrywki. Tu oczywiście najważniejsza jest dobra zabawa. Tak właśnie jest w Energylandii. Równie ważne jest jednak, żeby ta zabawa przebiegała w sposób najbardziej bezpieczny. Dziś chcemy Wam pokazać pracę tych, na których być może nie zwracacie uwagi podczas pobytu w Energylandii, a którzy każdego dnia czuwają nad bezpieczeństwem gości. Zacznijmy od mechaników. Na co dzień nie widać ich przy pracy. Nie widać nie dlatego, że się obijają, ale dlatego, że zaczynają ją naprawdę bardzo wcześnie. I kiedy wy przekraczacie bramy Energylandii, oni wykonali już kawał dobrej roboty. To prawdziwi fachowcy.
Mechanicy nasi przychodzą na godzinę czwartą, maksymalnie piątą rano. Jedna część zajmuje się przeglądem układu jezdnego oraz napędowego, druga część zajmuje się przeglądem zabezpieczeń oraz smarowaniem.
Druga grupa to ochrona. Ich spotykacie już przy bramie wejściowej. Pilnują, aby wejście do parku, nawet przy dużej liczbie odwiedzających, przebiegało sprawnie i bezpiecznie. To jednak nie koniec ich obowiązków.
W Energylandii dbamy o bezpieczeństwo, zajmujemy się sprawdzaniem biletów, zabezpieczaniem pokazów, między innymi pokazy ekstremalne, takie jak pokazy grupy Skyfighters, fire showy. Zabezpieczamy pokaz przed wtargnięciem ludzi na scenę, nie pozwalamy nikomu dojść za blisko, jest to niebezpieczne.
W poprzednim roku otwarty został Waterpark. Dobrze wiemy, że nie musimy Was namawiać do odwiedzenia tego miejsca, szczególnie w upalne dni. W Waterparku nad bezpieczeństwem gości czuwa grupa ratowników. Wyposażeni w system radiowy mają pełen przegląd sytuacji. Zmieniają swoje stanowiska co dwadzieścia minut. Robią to w taki sposób, żeby żadne stanowisko, nawet na chwilę, nie pozostawało bez ratownika. Oczywiście nie możemy zapomnieć o medykach. Nie życzymy Wam spotkania z nimi, ale w razie czego są w gotowości.
W Energylandii nad bezpieczeństwem czuwają ratownicy medyczni. Codziennie na dyżurze są dwie osoby. Jesteśmy wyposażeni w radiostację. W momencie wezwania nas udzielamy pomocy.
Tak wyglądają codzienne obowiązki osób dbających o Wasze bezpieczeństwo w Energylandii. A co Wy myślicie o ich pracy? Czy czujecie się w Energylandii bezpiecznie?
Bezpieczeństwo? Nie no, przeżyłam, także bezpieczeństwo jest okej, także nie wypadłam z fotelika, nic nie zwróciłam, także jest okej, dzięki.
Ja się czułam bezpiecznie.
Na początku nie.
Ty mnie za rękę trzymałeś, więc spokojnie.
Na początku nie, ale po pierwszym kółku już było w porządku.
Na początku tak trochę myślałem, że to się wszystko odepnie i wypadnę.
Zwłaszcza jak ktoś krzyczał, że to się odpina.
<laughs> Ale później już było coraz lepiej.
Bardzo bezpiecznie jest. To prędzej po prostu psychika, czyli głowa. Dzieci się nie boją, a ja jednak, jednak się boję. Nie?
Zapraszamy do parku rozrywki Energylandia. U nas bezpieczeństwo to priorytet. A w kolejnych odcinkach tej serii pokażemy Wam między innymi jak działają nasze zabezpieczenia oraz jak można się u nas bawić, niekoniecznie korzystając z rollercoasterów czy innych urządzeń.